Mówią mostów nie pal, śmiechem gasi strach. Wiem, jak ma inny kształt, kostki wzięte z gry. Stoisz u fortuny bram, butem kopiąc drzwi. Że znamy się, jestem taki sam.
W branży gier wideo nie brakuje opowieści o przetrwaniu, samotności i heroicznych zmaganiach wbrew wszelkim przeciwnościom losu. Jednak niewiele tytułów eksploruje te tematy z takim rozmachem filozoficznym, emocjonalnym i konstrukcyjnym jak The Alters, najnowsza produkcja polskiego studia 11 bit studios, twórców znanych z wymagających nie tylko pod względem gameplayu, ale też moralnych wyborów This War of Mine i Frostpunka. Tym razem deweloperzy sięgają po temat tożsamości, opowiadają historię o przetrwaniu w zderzeniu z alternatywnymi ścieżkami losu i ich często bolesnych konsekwencjach. Akcja The Alters toczy się na nieprzyjaznej, opuszczonej planecie. Jan Dolski, jedyny ocalały członek załogi, zostaje uwięziony w mobilnej bazie poruszającej się po powierzchni zagrożonej śmiertelnym promieniowaniem. By przetrwać i znaleźć drogę ucieczki, zmuszony jest stworzyć alterów, alternatywne wersje samego siebie, zrodzone z innych życiowych wyborów. Każdy z nich posiada unikalną osobowość, historię i bagaż emocjonalny. Jeden w swojej linii życiowej został technikiem, inny botanikiem, a jeszcze inny naukowcem. Z czasem zarządzanie bazą, naprawy systemów i pozyskiwanie zasobów stają się tylko tłem dla coraz bardziej skomplikowanych relacji między Janem a jego alterami, czyli lustrami tego, kim mógłby się stać. Fani kina science fiction bez trudu odnajdą w The Alters znajome motywy z filmów takich jak Moon, Wszystko Wszędzie Naraz czy Mickey 17. Podobnie jak te obrazy, gra koncentruje się na samotności oraz konfrontacji z alternatywnymi wersjami samego siebie.
Przypomina to intelektualny eksperyment. Kim bylibyśmy, gdybyśmy w przeszłości podjęli inne decyzje? Co by się stało, gdyby nasze życie potoczyło się zupełnie inaczej? Kim bylibyśmy, gdybyśmy wykazali się odwagą i pomogli tej osobie, gdy mieliśmy szansę? Gdybyśmy rzucili studia, wybrali inną ścieżkę zawodową, nie weszli w długoletni związek, a może postawili się rodzicom w kluczowym momencie swojego życia. Główny bohater gry, Jan Dolski, nie jest pustym naczyniem. To konkretna, złożona postać z przeszłością, emocjami i motywacjami. Każda z jego alternatywnych wersji, każdy alter, również ma własną wiarygodną osobowość. Niektórzy są pogodni, inni pełni gniewu, jeszcze inni cierpią z powodu dawnych traum. Jeden z alterów, który w swojej linii życia stracił rękę, nie potrafi zaakceptować faktu, że teraz znów ją ma, co prowadzi do emocjonalnego kryzysu. Inny uważa się za bezwolne narzędzie, stworzone tylko po to, by ratować pierwotnego Jana, przez co popada w poczucie bezsensu i buntu. W takich momentach gra zbliża się do psychologicznego dramatu, gdzie gracz musi prowadzić rozmowy z wyczuciem i empatią, decydując niekiedy o czyimś losie. Jednym z kluczowych elementów rozgrywki jest samo tworzenie alterów. W specjalnym komputerze kwantowym wybieramy ścieżkę życia i aktywujemy moduł, który tworzy nową wersję Jana, z kompletem wspomnień, osobowości i emocji. To wszystko, czego nasz bohater mógłby doświadczyć, gdyby postąpił kiedyś inaczej. Gracz nie tylko zarządza alterami, ale też rozmawia z nimi, wspiera ich i przede wszystkim konfrontuje Jana Dolskiego z jego życiowymi wyborami. Decyzje podejmowane przez gracza mają wpływ na losy bohatera i jego alterów. Trzeba dbać nie tylko o surowce, ale również o zdrowie fizyczne i emocjonalne postaci. Morale alterów bezpośrednio wpływają na ich chęć do współpracy, ich efektowność i gotowość do poświęceń. Zaniedbani mogą odmówić dalszego działania lub popaść w depresję. Każda interakcja niesie emocjonalny ciężar, a nawet najlepsze intencje gracza mogą doprowadzić do tragedii. Nie każdego da się uratować, nie każdemu można pomóc. Ta nieuchronność porażki stanowi jedno z najbardziej poruszających przesłań gry. W najbardziej intymnych momentach, gdy alter zwierza się ze swojego cierpienia, a gracz nie wie, jak odpowiedzieć, The Alters osiąga narracyjne wyżyny, rzadko spotykane w grach tego typu. Pod względem rozgrywki The Alters łączy elementy survivalowego zarządzania zasobami, budowy bazy, gry narracyjnej i trzecioosobowej eksploracji. Główna mechanika obraca się wokół cyklu dobowego. Zarządzamy czasem pracy alterów, planujemy naprawy, budowę modułów oraz przygotowujemy się na kolejne przeszkody, zarówno środowiskowe, jak i emocjonalne. Każdy dzień to zestaw trudnych decyzji, kto pójdzie na powierzchnię po zasoby, kto zajmie się produkcją filtrów, a kto będzie gotował jedzenie dla całej ekipy. Sercem gry jest mobilna baza, którą rozbudowujemy poprzez dodawanie nowych modułów. Kuchnia, warsztat, siłownia, centrum komunikacyjne, łono do tworzenia alterów. Wszystko musi być strategicznie rozmieszczone.
Niewłaściwe planowanie skutkuje dłuższym czasem przemieszczania się alterów, co wpływa na efektywność. Skupienie się wyłącznie na sukcesie misji może jednak odbić się czkawką. Pominięcie budowy pomieszczeń, w których alterzy mogą odreagować trudy życia codziennego i egzystencjalne problemy, może doprowadzić do kryzysów emocjonalnych i buntu. Eksploracja planety z perspektywy trzeciej osoby to momenty wytchnienia od mikrozarządzania. Jan wyrusza po zasoby, skanuje powierzchnię planety i unika śmiercionośnych anomalii. Do dyspozycji ma m.in. hak wspinaczkowy i narzędzie do neutralizacji zagrożeń. To właśnie na powierzchni najmocniej odczuwa się jego samotność. Świat jest wrogi i nieprzyjazny, każdy nieuważny krok może nieść śmiertelne ryzyko. Zasoby różnią się użytecznością. Służą do wytwarzania sprzętu, ulepszania systemów i wznoszenia modułów. Głębokie złoża surowców są głęboko pod ziemią, wymagają wspomnianego skanowania terenu i rozstawiania wież wiertniczych i połączenia ich z bazą. To proces logistyczny i czasochłonny, a czas w The Alters jest równie cenny co metale i polimery. Choć gra opiera się na narracji, jej warstwa strategiczna jest równie istotna. Gracz stale balansuje między przetrwaniem a rozwojem. Czy warto zużyć surowce na nowy filtr powietrza, czy raczej zbudować komfortowe kwatery? Czy zaryzykować wyprowadzkę po rzadki minerał, narażając się na kontakt z anomaliami? Dylematy tego typu to chleb powszedni. Nie wszystko jednak działa idealnie. Sterowanie Janem podczas eksploracji potrafi być frustrujące. Łatwo utknąć na nierównościach, kamera bywa kapryśna, zwłaszcza w starciach z anomaliami, a skanowanie zasobów nie zawsze działa intuicyjnie. Projektowanie bazy, choć satysfakcjonujące, potrafi być restrykcyjne pod względem połączeń modułów, co utrudnia bardziej kreatywne podejścia. A pętla rozgrywki, mimo bogactwa systemów, może z czasem sprawiać wrażenie dość powtarzalnej. System dialogów i wyborów moralnych również nie jest wolny od wad. Część rozmów potrafi się powtarzać, a wpływ niektórych decyzji nie zawsze jest czytelny. Alterzy także nie zawsze wydają się reagować na podjęte przez nas decyzje. Dodatkowo gra nie pozwala na stworzenie wszystkich alterów podczas jednego przejścia. To samo w sobie nie musi być minusem, ale przez to, że niektórzy z nich wydają się znacznie bardziej użyteczni od innych, rzadko kiedy czuć realny dylemat, który alter okaże się bardziej potrzebny. Zwłaszcza że gra fabularnie wymusza stworzenie dwóch konkretnych, naukowca i technika, co jeszcze zawęża pole decyzji. Odnotować można również brak polskiego dubbingu, szczególnie w kontekście tego, że to rodzima produkcja. Jeszcze bardziej rozczarowuje fakt, że kinowa wersja językowa pozostawia wiele do życzenia. Podczas rozgrywki wielokrotnie zdarzało się, że zamiast polskich napisów wyświetlane były kwestie po angielsku. Mimo tych niedociągnięć, The Alters pozostaje grą wyjątkową. Produkcją, która stawia pytania, porusza i nie pozwala sobie zapomnieć. To przemyślana mieszanka głębokiej narracji i survivalowej strategii, w której liczy się nie tylko zarządzanie zasobami, ale też emocjami i relacjami. To tytuł dla tych, którzy cenią sobie gry z pomysłem, niekoniecznie idealnie dopracowane i zachwycające technologicznie, ale z wyraźną tożsamością i ambicją.